Badanie zlecone przez Rzecznika Praw Dziecka wykazało, że średnie miesięczne wydatki na dzieci rosną wraz z ich wiekiem i wynoszą od 336 do 406 zł. Badania dotyczące średnich kosztów wychowania dziecka przygotowało także Centrum imienia Adama Smitha.
Pamiętajmy, że rząd nie ma jakichkolwiek własnych pieniędzy, ma tylko te, które zabierze rodzinom, stąd rodziny finansują koszty wychowania swoich dzieci poprzez własną pracę, a nie ulgi, które rząd zapewnia. Dlatego też trzeba przyjąć pewne bardzo umiarkowane i ostrożne dane dotyczące wychowania dzieci. I tak w zeszłym roku taki koszt wychowania jednego dziecka do 20 roku życia wynosił blisko 180 tysięcy złotych, natomiast dwójki dzieci już blisko 320 tysięcy złotych.
Z czego zatem wynikają różnice w kosztach wychowania jednego bądź dwójki lub trójki dzieci? Których kosztów można uniknąć, wychowując każde kolejne dziecko?
Mamy sytuację, w której zarówno rodziny, jak i grupy znajomych udostępniają sobie chociażby ubranka dziecięce, stąd nie ponosimy już wszystkich kosztów przy wychowaniu kolejnych dzieci, tylko możemy część z tych kosztów zaoszczędzić poprzez wykorzystanie ubrań czy chociażby książek, jeżeli chodzi o edukację, a to i też nie zawsze przy następnych dzieciach. Stąd różnica zawsze będzie na korzyść większej ilości dzieci.
Biorąc pod uwagę średnie zarobki w naszym kraju, wychowanie malucha stanowi znaczne obciążenie dla polskich rodziców. Dane dotyczące kosztów ponoszonych na dzieci niestety nie zachęcają młodych do podjęcia decyzji o posiadaniu potomstwa.
Rodzice nawet nie muszą znać pełnych kosztów, są to koszty orientacyjne, które pokazywaliśmy i badaliśmy. Natomiast dzisiaj mamy sytuację, kiedy bardzo wysokie opodatkowanie pracy powoduje, że młody człowiek po studiach, zaczynający pierwszą pracę, dostaje niewiele na rękę po zapłaceniu wszystkich podatków. Te pieniądze ledwo mu starczą na zaciągnięcie kredytu hipotecznego, który będzie musiał spłacać do końca życia. Stąd jego siła nabywcza na rynku jest niezwykle ograniczona, dlatego też młodzi ludzie bardzo późno podejmują decyzję o zawarciu związku małżeńskiego, a jeszcze później o posiadaniu pierwszego dziecka.
Wyprawka to dopiero początek. Utrzymanie dziecka to nie tylko koszty związane z jego wyżywieniem, ubraniem i leczeniem, ale też wyposażeniem do szkoły, opłaceniem zajęć dodatkowych i wiele innych niespodziewanych wydatków.
Są to wszystkie możliwe koszty, które ponosimy, zakładając, że nie ma czegoś takiego jak bezpłatna edukacja, bo to są wszelkiego możliwego rodzaju typy wydatków związanych i z zapewnieniem właściwego poziomu dostępu do kultury i odpowiedniego pożywienia i odpowiednich rozrywek. I to też zakładając pewne wartości mocno uśrednione i na tym najniższym poziomie. Będą w Polsce rodziny, które wydają na wychowanie i utrzymanie swoich dzieci znacznie więcej niż to, co podawaliśmy w swoich danych, ale jest spora grupa rodzin, które nie osiągają nawet tych wartości z tego względu, że ich dochody pozwalają na bardzo skromne życie, a tym samym bardzo skromne utrzymanie i wychowanie swoich dzieci.
Choć nasze dochody i standard życia rosną, nadal daleko nam do krajów Europy Zachodniej, gdzie na wychowanie dziecka rodziny mogą przeznaczyć nieporównywalnie wyższe sumy.
Polskie społeczeństwo jest społeczeństwem na dorobku. Osiągamy dopiero poziom około 60, może trochę więcej procent tego, co uzyskują inne społeczeństwa, zwłaszcza bogatsze Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o dochody. Stąd i nasze dochody, a tym samym nasze koszty, które wykładamy na nasze pociechy, są znacznie niższe ze względu na nasze możliwości.
W jakich uwarunkowaniach gospodarczych powinniśmy szukać głównych przyczyn ubóstwa dzieci i rodzin wielodzietnych w Polsce?
Dobrobyt polskich rodzin pochodzi wyłącznie z ich pracy. Jeżeli praca polskich rodzin jest opodatkowana tak jak wódka, papierosy czy paliwa, czyli podatkiem kilkudziesięcioprocentowym, to to, co mają polskie rodziny do dyspozycji, niestety czasami nie wystarcza na utrzymanie gromadki dzieci. Stąd polskie rodziny dzisiaj decydują się na jedno dziecko, w wyjątkowych sytuacjach na dwójkę, natomiast do rzadkości należy rodzina, która ma trójkę czy więcej w Polsce dzieci. Nie pomogą żadne programy ulg podatkowych, bo trzeba pamiętać, że te ulgi finansowane są wyłącznie najpierw z podatków, które polskie rodziny zapłacą. Jeżeli zabiera się polskiej rodzinie 100 zł, to w ulgach i innych zwrotach polska rodzina może dostać najwyżej 30-40 zł, bo resztę pochłania koszt administracyjny i funkcjonowanie biurokracji, która te ulgi rozdziela i później kontroluje. Jeżeli tylko praca jest podstawą utrzymania rodziny, to wysokie opodatkowanie pracy powoduje, że mamy główną przyczynę ubóstwa polskich rodzin, a tym samym dzieci, które w takich rodzinach żyją. Dzisiaj mamy sytuację taką, że podatek dochodowy od pracy polskich rodzin jest na poziomie 19%. Natomiast podatek VAT, podatek od konsumpcji jest na poziomie 23%. Jest bardziej dotkliwy niż podatek dochodowy, stąd podwyżki na przykład podatków wobec niektórych artykułów dziecięcych 7-8% na 23% były najbardziej dotkliwe. Nie zrekompensuje tego do tej pory żadna ulga podatkowa.
Zatem jeśli nie w ulgach, to w czym nadzieja na poprawę sytuacji polskich rodzin?
Nie jest prawdą, że Polki nie chcą mieć dzieci. Pokazały w Wielkiej Brytanii, że chcą mieć dzieci i właśnie to polskie dzieci są drugie pod względem ilości liczby urodzeń na terenie Wielkiej Brytanii. Zarówno stabilizacja ekonomiczna, jasne perspektywy co do możliwości kariery, zarobków, jak i też dobrze funkcjonujące instytucje publiczne, które sprzyjają temu, żeby mieć dzieci i później wychowywać, sprawiają, że właśnie w innych krajach Unii Europejskiej Polacy mają zdecydowanie więcej dzieci niż we własnej ojczyźnie, gdzie warunki życia, pracy są niezwykle trudne. Ludzie chcą zakładać rodzinę, chcą posiadać dzieci, natomiast to, co im dzisiaj przeszkadza, to brak stabilizacji życiowej, brak perspektyw we własnej ojczyźnie i konieczność czasami szukania i myślenia o swojej pracy i przyszłości poza własną ojczyzną. To powoduje, że rodziny, które dzisiaj nawet są w Polsce, a których jedno z małżonków musiało szukać pracy za granicą, są poddane ryzyku rozpadu i niestety, bo rozłąka, która spowodowana jest ze względów ekonomicznych, nie sprzyja trwałości małżeństw. Dlatego też zmiana warunków w Polsce, zmiana systemu podatkowego, redukcja opodatkowania pracy jest najlepszą polityką prorodzinną, a nie ulgi, za które i tak polskie rodziny muszą sobie same zapłacić.